Dzień dobry. Jak zapowiadałem, mamy tutaj nasze trzy woreczki. Mamy taki tutaj zaśnieżoną powierzchnię. Tego śniegu jest około 5 cm. Ja tu rozsypię trochę tego i popatrzymy, jak nam to będzie gryzło, jak się to zachowa i jakie wnioski z tego wyciągniemy. Pierwszą bierzemy naszą rodzimą sól, taką zwykłą. No tak, o widzicie, tu jest nadeptane. Ja tu trochę jej porozsypuję i zobaczymy, co ona nam tu narobi. Następnie chlorek magnezu. Jako że tu mamy już naciapane solą, no to chlorkiem sobie nasypiemy trochę tutaj. Zobaczymy też, jak on się zachowa. No i teraz ostatnie CaCl, chlorek wapnia. Jako że tu już mamy chlorek magnezu, no to teraz tutaj obok posypiemy trochę chlorku wapnia i zobaczymy, jak to szybko nam zapracuje. Ja to tu zostawię, żebyśmy widzieli, co mamy gdzie. Tu mamy CaCl, tu mamy NaCl i tu mamy MgCl2. Tak nam to wygląda. Ja tutaj przyjdę za chwilę i zobaczymy, jak się to będzie zachowywać. 10 minut później, zobaczcie, sól praktycznie nie zareagowała. Jest minus 2 stopnie, więc może jeszcze nie. Chlorek magnezu już nam tu poreagował, już nawet się porobiły otworki w tym śniegu, a chlorek wapnia nam wyjadł już taką całkiem sporą tutaj wnękę. No poczekamy jeszcze chwilę, niech sobie to popracuje. Zobaczymy, jak się zachowa później. Przyjdę tutaj za kolejne 10 minut, czy tam za 15, no i zobaczymy, co nam z tego będzie. Ale już tak, o, tak to wygląda na razie. Kolejne 10 minut później sól drogowa tak trochę nam tutaj coś nadtopiła. Chlorek magnezu troszkę bardziej już powytapiał. No a chlorek wapnia, jak widzicie, wyżarł to wszystko już do gołego betonu. Nic, czekamy dalej, zobaczymy, co się będzie działo, mamy czas. Kolejne 10 minut. Teraz już troszkę wyraźniej widać. Ja się przybliżę do tego. I tak nam to wygląda w przypadku soli NaCl. Tak nam wygląda chlorek magnezu. No a tak nam wygląda chlorek wapnia.